Często pytacie się też, a jak zrobię taki zestaw oczyszczający Clean dziewięć, co dalej? No cóż, dalej mamy zestaw Fit piętnaście, który jest na piętnaście dni i wygląda bardzo podobnie do zestawu C dziewięć, tylko jest na piętnaście dni, a nie na dziewięć dni. Można również zostać przy piciu miąższu aloesowego regularnie, bo właśnie o to chodzi, żeby pić to cały czas, nie tylko sporadycznie, albo czasami są osoby, które mają jedną butelkę litrową na trzy cztery miesiące. Otóż nie. Taką butelkę mamy na trzydzieści dni maksymalnie, ponieważ tyle może stać otwarta w lodówce i miąższu pijemy dziennie. My polecamy sześćdziesiąt mililitrów rano i sześćdziesiąt mililitrów wieczorem. Na opakowaniu znajdziesz, że pijemy sto dwadzieścia mililitrów dziennie. Także warto nad tym się też zastanowić, zobaczyć. Są cztery rodzaje. Jest czysty, jest żurawina i jabłko, bardzo dobry dla kobiet na układ moczowy, oraz jest brzoskwinia oraz mango. Pamiętajcie, wszystkie nasze miąższe w tej chwili już można mówić oficjalnie są organiczne i na pewno działają. Te inne to słabo, słabo nie dorównują. Nikt nie jest w stanie podrobić naszego miąższu aloesowego z Forever Living Products.